Kontrast Plus, Paweł Waniek, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, a dzisiaj moim i Państwa gościem jest pan Tomasz Gogacz, radny Rady Miejskiej z ramienia Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry, witam Pana.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry.
Panie radny, 1 października odbyło się posiedzenie Komisji Rozwoju Miasta, której jest pan przewodniczącym. No i w zasadzie ona była poświęcona zagospodarowaniu terenów w Radomiu od Śródmieścia do lotniska na Sadkowie, czyli budowie tego tak zwanego Airport City. No i tutaj bym poprosił pana o przybliżenie radomianom, co to tak naprawdę jest, co ten termin oznacza.
No, cała dzielnica Airport City jest koncepcja planistyczna związana z przyszłością tej dzielnicy. To znaczy, jeżeli chodzi o okolice Śródmieścia Radomia, a lotniskiem na Sadkowie, to jest ta pewna przestrzeń wzdłuż osi ulicy Lubelskiej, która wymaga pewnego rodzaju naprawdę poważnego zastanowienia, bo myślę, że w perspektywie najbliższych lat będą tam następowały różne procesy związane z inwestowaniem. W 2022 roku ma być gotowe lotnisko. Jeżeli chodzi o zagrożenie terminów, tutaj w zasadzie tego nie ma, czyli Polskie Linie Lotnicze, akurat PPL, przepraszam, jest inwestorem, który jest inwestorem wiarygodnym, państwowym, terminowym. I teraz jest ta strona Gminy Miasta Radomia, bo Gmina Miasta Radomia partycypuje w kosztach tej inwestycji i chodzi o te plany przestrzennego zagospodarowania. Ja myślę, że jeżeli chodzi o pewnego rodzaju prezentację przez Miejską Pracownię Urbanistyczną, to ja myślę, że to jest generalnie pewien fundament do dalszej dyskusji. Bardzo mi szkoda, że nie było akurat przedstawiciela inwestora, ale ja myślę, że będzie kolejne spotkanie Komisji Rozwoju, kiedy inwestor i Gmina Miasta Radomia, czy Pracownia Urbanistyczna, Wydział Architektury również w tym momencie wymienią swoje poglądy i zobaczą mocne i słabe strony tego projektu. I to uważam bardzo ambitne podejście. Wiem, że jeżeli chodzi o pewnego rodzaju przykłady innych miast na świecie i w Polsce, była taka analiza robiona, były pewnego rodzaju symulacje co do obrotu mieszkańców, to znaczy dojazdów, odjazdów i całej tej infrastruktury związanej z przylotami. Są dobre przykłady. Taki dobry przykład to jest przykład Rzeszowa, są przykłady szczególnie Tallina, która jest też takim pewnym miastem, która właśnie w podobny sposób, jeżeli chodzi o pewne proporcje, rozwija się jako port lotniczy. Także generalnie powiem jedną rzecz, jest to pierwsze posiedzenie tego typu i na pewno będzie kolejne.
No to właśnie chciałem się zapytać, jakie wyzwania przed miastem stoją, jeżeli chodzi o budowę tej dzielnicy, czy też strefy. Co jest takiego kluczowego, jeżeli chodzi o stworzenie tego i przyniesienie miastu realnych korzyści? Co trzeba zrobić, żeby no właśnie one się pojawiły?
Ja myślę, że generalnie mówiąc, tej komunikacji Warszawa-Radom, samo miejsce nazywa się Warszawa-Radom imienia bohaterów Radomskiego Czerwca 76. Po prostu myślę, że ten węzeł stacji kolejowej Radom Wschodni jest bardzo ważny i cały ten obiekt komunikacji między portem lotniczym a tym, że tak powiem, stacją kolejową. I to jest coś, co w tej chwili się kształtuje. Ja myślę, że generalnie jest wariantów i w tym momencie nie zapadła na decyzję, ale to jest połączenie różnych, że tak powiem, niestety instytucji na poziomie już bardziej regionalnym, żeby po prostu doszło do porozumienia, żeby wybrać wariant optymalny i najlepszy, i jednocześnie nie najdroższy. Bo to jest chyba kwestia podstawowa. To, że Radom jest portem zapasowym dla Okęcia, wiadomo, ale chciałbym, żeby również miał taką funkcję regionalną, żeby również nie tylko z północy od Warszawy, ale również z wschodu, zachodu i południa był dobry dojazd do Radomia.
Pan doktor Łukasz Zaborowski wspomniał o tej...
To jest taka koncepcja, która naprawdę wymaga dobrego skomunikowania właśnie tego obszaru.
Rozumiem. A wracając, doktor Łukasz Zaborowski powiedział, że bardzo ważne i istotne jest, żeby to otoczenie było odpowiednio zagospodarowane, bo to dopiero może zainteresować potencjalnych dużych inwestorów, żeby oni tam przyszli i wydali swoje pieniądze. W związku z tym chciałem się zapytać, kto będzie decydował, czy partycypował odnośnie podejmowania decyzji co do tego, gdzie i co konkretnie ma być w ramach tego Airport City ulokowane?
Powiem od razu, ta sytuacja, żeby nie odpowiadać bardzo optymistycznie, jest trudnym tematem, bo tak zwane plany przestrzennego zagospodarowania wymagają pewnego rodzaju pewnej, podziału funkcji różnych obszarów. Ale jeżeli chodzi o tak zwane stosunki własnościowe i tak zwane wolne tereny pod inwestycje, to tam są pewne rezerwy i są pewne obszary. Mówię o obszarze na przykład wzdłuż ulicy Wojska Polskiego, tam gdzie są obszary ogródków działkowych, są pewne enklawy, które nie mają, że tak powiem, pewnej zabudowy i tam rzeczywiście projektanci mogą budować bardziej swobodnie. Jeżeli chodzi o inne tereny, to one są zainwestowane, są konkretni właściciele. Ja myślę, że jeżeli miasto mogłoby ułatwiać pewnego rodzaju łączenie, czy jakąś konsultację społeczną, co należało w tym miejscu prowadzić, to myślę, że należałoby taki plan przestrzennego zagospodarowania dla tej dzielnicy wykonać. I to już jest pewien fundament, który mówi nam, żeby nie było pewnego chaosu przestrzennego, czego należałoby przestrzegać i na co się nastawiamy. I to jest coś, co po prostu generalnie mówiąc urbaniści, Miejska Pracownia w Radomiu powinny naprawdę realizatorem być w pełnym kontakcie, bo bez tego sobie nie wyobrażam, żeby rezultat był dobry.
Rozumiem. Wspomniałem o doktorze Łukaszu Zaborowskim. Wspomina o nim również nasz widz, pan Artur, który przytacza jego słowa mówiące o tym, że termin realizacji drogi S12, czyli ważnego węzła komunikacyjnego również pod kątem lotniska, że wina za to, że ta inwestycja trwa, czy też planowana jest na tak długi okres czasu, jest spowodowana tym, że będzie on realizowany przez GDDKiA w Warszawie. Jak zauważa nasz widz, pan Artur, obwodnica zachodnia Radomia była realizowana przez świętokrzyską DDGiK, więc pytanie, jakie tu się wykreowało, to dlaczego warszawska GDDKiA celowo odsuwa realizację tej inwestycji?
Powiem w ten sposób, znam wypowiedź pana profesora Zabłockiego i znam jego, że tak powiem, nieufność, jeżeli chodzi o pewnego rodzaju zaniechania, które w tej chwili powstają. Ja ale nie jestem za nim przeciw, nie znam faktów szczegółowych i myślę, że generalnie jakakolwiek inwestycja tej rangi powinna mieć lepszą atmosferę tego zagadnienia, a terminy powinny być dochowane, bo to świadczy o pewnej solidności i wiarygodności partnerów. Jeżeli chodzi o te wielkie nakłady, to tak naprawdę mówiąc, samo przeprowadzenie trasy jest bardzo ważną trasą. Czy ta odległość będzie 2 km dalej, czy inaczej, to nie jest aż tak strategiczne. Chciałbym, żeby w ogóle w pewnej perspektywie, jak lotnisko już będzie funkcjonować, ta trasa była przeprowadzona. Ja wiem, że na przykład dużo trudniejsze warunki budowy, na przykład tą trasę chyba T74, które prowadzą przez Kielce, bardziej szybciej, że tak powiem, się będą rozwijać niż to, że na przykład trasa przez teren Niziny Mazowieckiej jest akurat prowadzona w ten czy inny sposób. To są pewne partykularne interesy różnych grup nacisku. Ja już nie chcę mówić, komu na tym zależy, że może ten pomysł nie wypali, ale po prostu rzeczywiście należałoby w interesie wszystkich tutaj Polaków zadziałać, aby ta trasa była jak najszybciej uzgodniona co do przebiegu, a jej realizacja była w terminie.
No to jeszcze jedno pytanie od pana Artura. Radomski PiS wraz z Jarosławem Kaczyńskim obiecywał w 2015 roku podział Mazowsza. Minęło 5 lat i minie jeszcze co najmniej 2 lata, nim do tego dojdzie. O ile w ogóle do tego dojdzie. Czy nie uważa pan, że to kompromitacja?
Nie, nie uważam tak. Po prostu jeżeli chodzi o tą sytuację związaną z podziałem, ja na przykład w jakiś sposób jako radomianin z swoich własnych zainteresowań jeżdżę troszkę po Polsce i zwiedzam miasta, specjalnie dobieram w ten sposób były miasta wojewódzkie. No i w tym roku oczywiście odwiedziłem Legnicę, odwiedziłem Wałbrzych, odwiedziłem Jelenią Górę i po prostu widziałem, jak to wygląda sytuacja byłego ośrodka wojewódzkiego i jak sobie te miasta radzą. Ja widzę różne przykłady. Jestem zbudowany oczywiście przykładem Legnicy, ale to wynika oczywiście z Zagłębia Miedziowego i z pewnego innego wyższego poziomu zamożności. Ale zafascynowała mnie sprawa na przykład Jeleniej Góry. Tam jest bardzo ekspansywne miasto, które w jakiś sposób się bardzo szybko dobrze rozwija. Po prostu zobaczymy inną rzecz, co myślę, że w Radomiu też można by byłoby w jakiś sposób zaadaptować. Miasto Jelenia Góra przyłączyły swoje granice administracyjne miasto Cieplice-Zdrój, przyłączyło miasto Sobieszów, a w tej chwili, proszę Państwa, jest taka sytuacja, że Jelenia Góra ma granicę administracyjną swojego miasta z Republiką Czeską. Czyli partia Karkonoszy powyżej 1000 metrów, razem z zamkiem Chojnik, razem z siedzibą, że tak powiem, noblisty Hartmana, to wszystko jest na terenie w tej chwili, że tak powiem, Jeleniej Góry.
Ja myślę, że jeżeli chodzi o perspektywiczny rozwój Radomia, to musi mieć te funkcje metropolitalne i trzeba poważnie myśleć nad zmianą granicy miasta Radomia. Bo jest to możliwe i to te miasta przeprowadzają. Tak się stało z Opolem, które przyłączyło pewną część swojego sąsiedniego terenu razem z elektrownią Opole. Od razu podatnik Opola zyskał duże dochody, bo to jest duża, że tak powiem, firma jako elektrownia. I po prostu w tym momencie my również powinniśmy bardziej, że tak powiem, w kierunku właśnie szczególnie wschodnim czy zachodnim w jakiś się rozszerza. Po prostu Radom ma taki kształt troszkę niecentryczny i w jakiś sposób dziedziczymy pewnego rodzaju tą sytuację z lotniskiem i z radiostacją na Wacynie. To nie jest normalna sytuacja, że nie ma takiego centrycznego dojazdu do Śródmieścia Radomia. Ja myślę, że jeżeli chodzi o tą kadencję Rady Miejskiej, Komisja Rozwoju zastanowi się nad tym, aby czy nie przeprowadzić takiego planu po prostu powiększenia granic administracyjnych miasta. Na przykład Jeleniej Góry.
I rozumiem, że tak jak pan powiedział, powinno to iść w kierunku zachodnim i wschodnim.
W tym momencie jak najbardziej, chociaż myślę, że również w kierunku północnym, bo naturalną granicą jest rzeka Radomka, która jest taką granicą naturalną, jeżeli chodzi o, bo zabudowa przemysłowa i wszystkie te funkcje miejskie, jeżeli jedziemy do Warszawy, do Jedlińska, one się niczym nie różnią, jest tylko czysto administracyjna różnica między Wsolą czy, że tak powiem, następną miejscowością Górą, a Radomiem.
Rozumiem. A wracając jeszcze do lotniska, rozmawiałem na ten temat również z wiceprezydentem Radomia, panem Jerzym Zawodnikiem. On również jest zdania, że jest to wielka szansa rozwoju dla Radomia. No i żeby ją wykorzystać w jak największym zakresie, żeby ten transport lotniczy faktycznie mógł dojść do tego pułapu, o którym się mówi, czyli 3 milionów pasażerów rocznie, no to trzeba najpierw zadbać o transport kolejowy i kołowy. No drogi wokół lotniska nie są w najlepszym stanie, oczywiście wyłączając z tego zdania Aleję Wojska Polskiego, która pod koniec listopada będzie oddana do użytku. Natomiast, no co, wiemy, że linia kolejowa numer 8, jeżeli chodzi o linie kolejowe w powijakach. No już ustaliliśmy, że na drogę S12 trzeba będzie poczekać, zdaniem posła Kosztowniaka, nawet do 2027 roku. No więc tutaj akurat chyba mamy się o co martwić.
Znaczy, ja oczywiście uważam, że rzeczywiście jest o co się martwić, nic się samo nie dzieje, przeszkody istnieją, ale ja myślę, że jeżeli by w jakiś sposób wspólnie jako radomianie sygnalizowali te pewne priorytety i potrzeby, bo jest to największa inwestycja państwa polskiego w Radomiu od ponad chyba 30 lat i właśnie to skomunikowanie jest pewnego rodzaju szansą na to, czy ten projekt się powiedzie lub nie. I te wszystkie zaniedbania, czy w ogóle opóźnienia naprawdę troszkę w jakiś sposób hamują tą koncepcję. Dlatego, że po prostu każdy inwestor będzie widział, czy ten projekt budowy lotniska to jest tylko sam dworzec wysiadkowy, wsiadkowy i tak dalej, czy będzie to miasto również z tego korzystało. Ja myślę, że nie możemy jako radomianie Wspominać o jednej rzeczy, że jeżeli chodzi o tak zwane przygotowanie i dobre podejście do inwestorów potencjalnych, to bardzo szybko mogą się zorientować te gminy od tej wschodniej strony Radomia. Mówię na przykład o gminie Skaryszyn, gminie Gózd czy Letnisko. Oni tam mają gotowe tereny, bez specjalnej zabudowy i jeżeli chodzi o pewne podejście, to niektórzy inwestorzy strategiczni to potrafią lepiej sobie radzić właśnie z dużymi terenami, jak gdzieś. Ja na przykład obserwowałem pod Wrocławiem czy pod Piotrkowem Trybunalskim wielkie obszary logistyczne, jeżeli chodzi o taką firmę Panattoni, która też miała się lokować w Radomiu. To jest firma amerykańska, która naprawdę, jeżeli coś już robi, to robi to pod inwestora, pod konkretnego użytkownika. Ja bym chciał właśnie, żeby taka Panattoni na przykład również coś zrobiła w Radomiu na wyższą skalę, bo wtedy to świadczy, że poważny, strategiczny, jeżeli coś już robi, to nie robi jakiegoś błędu, jeżeli chodzi o swój, że tak powiem, rozwój, tylko rzeczywiście stawia na coś pewne.
Rozumiem. To może wróćmy też na chwilę do tego, o czym już zdążył pan wspomnieć, czyli o pana wizytach w innych miastach, bo tutaj wyczytałem, że był pan właśnie w Legnicy, ale jeszcze w Wałbrzychu, w Strzegomiu, Wrocławiu, zwłaszcza to ostatnie miasto jest bardzo urokliwe i tak mi się wydaje, że władze miasta, nawet nie tylko te, ale już poprzednie powinny były to robić, na pewno powinny robić to następne, również powinny wizytować miejsca, z których można by zaczerpnąć pewne inspiracje, bo wydaje mi się, że czasami tak na siłę chcemy odkrywać Amerykę od nowa, a przecież czasami wystarczy podpatrzeć, jak coś dobrze funkcjonuje gdzieś indziej i to zaimplementować. No tutaj mam na myśli pewne nawet rozwiązania urbanistyczne. I jak tak pan sobie podróżował po tych miastach, to co się panu rzuciło w oczy, co chciałby pan, żeby w pierwszej kolejności było zrealizowane w Radomiu?
No ja myślę, że jeżeli chodzi o pewnego rodzaju wizerunek każdego miasta, jest to jego, że tak powiem, centralne miejsce, czyli rynek i okolice. I w każdym z tych miast, tak muszę powiedzieć, jest to dużo lepiej rozwiązane niż w Radomiu. Nie chcę ubolewać nad stanem, ale tak zwana starówka i to, że ona żyje, to, że są te miejsca związane z tym, że każdy turysta nawet intuicyjnie zawsze zobaczy, że tak budynek oficjalnej władzy, czyli Rady Miejskiej, siedzibę prezydenta i to jest w jakiś sposób zawsze miejsce reprezentacyjne, no to ja myślę, że jesteśmy na pewnym etapie, że się do tego zbliżamy, ale te miasta są, że tak powiem, o jakieś dwie kadencje, czyli te 10 lat do przodu, jeżeli chodzi o tak zwane zainwestowane, to jest tak zwane starówki. I pod tym względem, to co ja tutaj mogę powiedzieć, w Radomiu i w Śródmieściu, no musimy jednak rewitalizować pewnego rodzaju miejsca w Śródmieściu Radomia, bo jakby nie było, to bardzo mi zależy na przykład, że to, co zaraz się przesuwamy w kierunku teatru i Galerii Słonecznej, ten park na przykład w Śródmieściu, naprawdę on wymaga czegoś takiego, żeby było to miejsce spacerowe i eleganckie. Jeżeli chodzi o sam rynek, to ja już powtarzam, za wieloma, wieloma osobami. Powinno to szybciej trwać i szybciej następować. Ja wiem, że niedługo będzie otwarty Deskurów, ale jeżeli po drugiej stronie ulicy Rwańskiej mamy taki budynek, jaki mamy i to jest taki kontrast, jakby powiedzieć, innej epoki, to ja naprawdę zastanawiam się, kiedy ten problem z pełnej już przebudowy Starówki się zakończy. Jeżeli chodzi o tutaj o pewnego rodzaju tożsamość miasta, my po prostu nie jesteśmy miastem, które powstało na jakiejś tam niwie. Jesteśmy miastem królewskim z wielkimi wydarzeniami. To naprawdę regionaliści podnoszą te sprawy konstytucji Nichninowi, to, że tutaj byliśmy przez 2 lata stolicą, że tak powiem, Rzeczypospolitej, siedzibą króla, to naprawdę są pewne argumenty historyczne i to, które to trzeba podnosić i ta zwana godność, poczucie dumy z własnego miasta musi być kształtowana przez wizerunek Śródmieścia i Starówki. Ja uważam, że pod tym względem to nie powiem, że to jest taka rzecz związana z innymi problemami Radomia, musimy więcej wysiłków w to wkładać. Ja myślę, że pewne rzeczy, które wymagają czasu, to mówię te sprawy uregulowania własności i pewnego rodzaju inne rzeczy mi brakuje. Ja chciałbym, żeby w Radomiu była pewna dominanta, bo jeżeli się patrzy na Radom, a jest całkiem fajnie, że tak powiem, ułożony urbanistycznie, nawet profesor Kalinowski mówi na ten temat, że wszystkie fazy Radomia da się prześledzić i on jest przykładem takiej architekturze, że tak powiem, Polski dla studentów architektury, to po prostu brakuje dominanty widokowej. No na przykład, żeby jakiś dominanta, że można było na Radom spojrzeć prawie że z jakiejś wieży wysokiej w ten sposób, bo zawsze w tych innych miastach znajdują się takie punkty, gdzie turyści mogliby coś zobaczyć. Na przykład gdyby jedna z wież katedry mariackiej w Radomiu była udrożniona, że tak powiem, udostępniona dla turystów i można było w jakiś sposób wejść, to naprawdę byłoby to coś, co dawałoby dobre wspomnienia, bo jeżeli spojrzymy całościowo na miasto, naprawdę Radom dobrze się prezentuje.
No to przecież zamontowano całkiem niedawno ten tak zwany diabelski młyn na tym zielonym skwerku niedaleko domu seniora. Można sobie z niego miasto podziwiać.
Tak, jest to pewnego rodzaju już dobry pomysł. Myślę, że jeżeli chodzi o to, że ja znam te plany, żeby zbudować wysoki budynek w centrum Radomia, no i byłby wyższy w tym momencie i dozwolony oczywiście ze względu na sytuację lotniczą, to byłoby lepiej, po prostu byłoby dobrze. Po prostu wszystkie duże miasta, no wiadomo, no Pałac Kultury w Warszawie, czy wieża telewizyjna w Berlinie, czy takie inne miejsca, to po prostu zawsze jest coś, co każdy, będąc w tym mieście, chciał zobaczyć.
To tak na zakończenie, bo wspomniał pan wiele o tożsamości historycznej, o rynku, o Śródmieściu. No to oczywiście kłania się temat Zamku Królewskiego, który tutaj przeze mnie też jest wałkowany sukcesywnie z każdym kolejnym gościem. No argumenty, jakie padają ze strony może nie tyle przeciwników, co sceptyków odbudowy tego obiektu są takie, że nie zachowały się plany na temat tego, jak on rzeczywiście wyglądał. Ale tutaj w tym studiu, w którym ja się znajduję, pan Jarosław Kowalik, z tego co pamiętam, mówił, że w 60% jesteśmy to w stanie rzetelnie otworzyć na bazie różnych innych dokumentów, które są. No i teraz pytanie powstaje, nawet jeżeli nie jesteśmy w stanie w 100% tego zamku oddać, to co z tego? Przecież można turystów poinformować, że w pewnym względzie jest to widok hipotetyczny, natomiast no, moim skromnym zdaniem Radom zyskałby bardzo ciekawe, atrakcyjne miejsce turystyczne, no i przede wszystkim odzyskał troszeczkę z tej tożsamości historycznej, bo jak już tu pan powiedział, wiele ważnych wydarzeń w Radomiu mało miejsce. W związku z tym, jak pan skomentuje tą całą sytuację? Czy pomimo tych argumentów przeciwko, zamek powinien być odbudowywany w jak największej krasie, tutaj razem z wieżami, murami i bramami, czy też po prostu, tak jak stwierdził wczoraj wiceprezydent Jerzy Zawodnik, może należy tutaj życie kulturalne Radomia rozwijać w innym kierunku i tutaj padł przykład Radomskiego Centrum Kultury.
No jeżeli jest taka, że tak powiem, inicjatywa społeczna, pan Kowalik od wielu lat już w jakiś sposób promuje pewne rozwiązanie, to ja myślę, że nie należy wygaszać tego pomysłu, bo on ma naprawdę bardzo dobre podstawy, żeby to był autentyczny i świetny przykład odbudowy zamku. Wiem, że Zamek Królewski w Warszawie i w innych miastach został odbudowany i nie tylko wolą całego narodu, że tak powiem, bo taka to była sytuacja, a to, że w ogóle Radom ma zamek i to miejsce historyczne, zachowały się, że tak powiem, fundamenty tego zamku, nawet poziom parteru w taki sposób, to należy to kontynuować. Jeżeli chodzi o tak zwaną wierność temu pierwowzorowi, to ja myślę, że zostawić to należy, że tak powiem, no, urbanistom i architektom po prostu, bo oni wtedy odpowiednio rozwiążą to zagadnienie. To, żeby na przykład, no, wiele zamków w tej chwili w Polsce zostało odbudowanych, mało tego, nawet jest pewien taki pomysł, że budowane są zamki zupełnie, jak to się mówi, tylko w stylu epoki, a wcale bez uzasadnienia historycznego. Są to pewnego rodzaju atrakcje turystyczne i po prostu są tak, dla takich celów budowane po prostu. Także ja jestem za tym, jednak, po pierwsze, bo ja zawsze jestem na tych komitetach związanych z promocją właśnie odbudowy Zamku Królewskiego w Radomiu, na takich spotkaniach. Wszyscy są zgodni, że tak, tylko zabrakło pewnego rodzaju jednostki organizacyjnej, która by spinała te wszystkie czynniki związane z tym, żeby ktoś tym zagadywał, zarządzał i żeby to w jakiś sposób, bo to jest w tej chwili majątek diecezji radomskiej, i chodzi o to plebanię właśnie kościoła farnego i o to, żeby to wszystko w jakiś sposób było regulowane, stosunki własnościowe. Żadna inwestycja publiczna nie może być wydatkowana na terenie, który nie jest własnością gminy. I dlatego to musi być uregulowane, ale to jest problem prawny, a nie koncepcyjny. Bo jeżeli chodzi o ten problem prawny, to myślę, że była wola wielu stron, a przynajmniej dwóch stron, Radomia i diecezji radomskiej, to ten problem by się rozwiązał. Zawsze można w jakiś sposób korzyścią dla obu stron to zagadnienie rozstrzygnąć.
I to nie muszą być jakieś wielkie, wielkie fundusze, żeby w ogóle mieć jasną sytuację, że ta nieruchomość, to miejsce wokół tej ulicy Wałowej i ten fragment murów i tak dalej już tworzy pewną całość i zamyka, że tak powiem, całe to miasto kazimierzowskie. I myślę, że generalnie to jest kwestia prawna, a nie, że tak powiem, to, czy należy, czy nie należy. Przełammy ten problem prawny.
No z pewnością my będziemy do tego tematu w tym programie wracać, aż wreszcie jakieś wiążące decyzje w tym zakresie nie zapadną. Panie radny, serdecznie dziękuję panu za wizytę. No może nie w studiu, ale za połączenie się z nami w sposób zdalny i odbycie tej rozmowy. Także serdecznie dziękuję za poświęcony czas.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
A Państwu dziękuję już za uwagę. To był kolejny odcinek Kontrastu Plus. Paweł Wanie, kłaniam się nisko, życząc przyjemnego popołudnia i oczywiście zapraszam na kolejne odcinki. Do widzenia.